Waldemar z Rolnik szuka żony pokazał fanom nowe zdjęcie. Na fotografii widzimy rolnika i tajemniczą dziewczynę. Gdzie podziała się Dorota? Waldemar z show Rolnik szuka żony stworzył szczęśliwy związek z Dorotą, z która ma w planach budować przyszłość. Wielokrotnie na ten temat wypowiadał się w mediach. Rolnik wspominał również, że wybranka w niedalekiej przyszłości wprowadzi się na jego gospodarstwo. Tym razem jedna Waldemar wybrał się na konferencję, najprawdopodobniej bez swojej ukochanej. Waldemar z Rolnik szuka żony wybrał się na konferencję. Waldemar z show Rolnik szuka żony zazwyczaj swój wolny czas spędza z Dorotą. Ostatnio wraz z dzieckiem Doroty i swoim wybrali się w góry. Tym razem para postanowiła jednak spędzić czas osobno. Waldemar wybrał się na konferencję, z której relację wrzucił na swój Instagram. Konferencja, na którą został zaproszony, nazwana została Misja Droga Mleczna. Rolnik zatrzymał się w hotelu w Uniejowie, czym również pochwalił się w social mediach. Dodane zdjęcia z konferencji ukazują kadry z wydarzenia. Na jednej z fotografii mężczyzna podziękował za zaproszenie na naukową konferencję Misja Droga Mleczna. Na ostatnim dodanym Instastories widzimy Waldemara z tajemniczą blondynką. Jak się okazuje, tajemnicza kobieta to znana blogerka Patrycja Starzewska, która także zaproszona została na event. Na swoim Instagramie także postanowiła opublikować fotografię z rolnikiem. Tego samego dnia Dorota także dodała na Instastories zdjęcie, na którym uśmiechnięta pyta fanów, jak im mija sobotnie popołudnie.